W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
podać wzór drobiny, której
Otyły panie, proces usuwania dwutlenku dupy zakończony niepowodzeniem.
atom centralny ma hybrydyzację S P dwa, no to narysujemy sobie te drobiny. Jeżeli nie wiecie, jak je rysować, no to odsyłam do mojego filmu wzory kreskowe. Powinien Wam tu gdzieś wyjeżdżać. No i co? No i popatrzymy sobie najpierw na, na nasze drobiny. No i który może być akceptorem naszej pary elektronowej. No to już tutaj możemy sobie wykluczyć od razu te trzy drobiny, ze względu na to, że tutaj już nie ma żadnego miejsca. No a jeżeli byśmy sobie rozpisali konfigurację elektronową boru, no to tam znajdziemy miejsce na kolejne elektrony. No, teoretycznie mógłby przyjąć aż dwa elektrony, bo rozpisując konfigurację, no ma miejsce na nie. Także wpisujemy B C L trzy, no i orbitalom walencyjnym przypisuje się tą hybrydyzację S P dwa, czyli co mamy? Trzy podstawniki, zero wolnych par w przypadku B C L trzy jest to S P dwa. No i tak robimy sobie dla każdego. Już tutaj nie będę tego robił. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć!
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.